Siemano, witajcie w nowym filmie na kanale. A dzisiaj demontaż agregatu z lodówki. Ale gdzie ten demontaż się odbędzie? A no właśnie, dlatego dzisiaj jest dziwny demontaż, bo rozbiórka tej sprężarki odbędzie się w lesie. Także stąd uciekamy, tu jest zły teren, jest trochę ludzi też wokół, także to jest też problem. Jak tam mamy? Jest jeszcze gaz? Coś? Wypcha go? Tylko kulki małe, także lecimy go przecinać do innej tej części, w ogóle gdzieś daleko. Jesteśmy na miejscu. I wiecie co, nie wiem, nie wiem gdzie to robić. I powiem wam, nie wiem czy nie sprzedam go teraz. Tego miedzi i ten. Bo stal to i tak na dworze, ale miedź... Bo miedź bym sobie w domu trzymał, nie? Chodzi o to, że ona pachnie gazem, tak? I nie mogę, więc po prostu... I teraz, bo nie mam jeszcze dowodu, muszę mieć dowód tymczasowy, żeby sprzedawać na tym nowym złomie. To będzie około kilo. Bo, no kilo, bo rurki są. Kilogram, a jest różnica trzy złote za kilo. A mi się wydaje, nie opłaca się bawić, e, że, że ten, że zamiast, e, no niby mógłbym mieć ten i sobie go wziąć, tam położyć, bo agregat jest stal, tak. Ale miedź w reklamówce nawet, kurde, coś czuję, że ona mogłaby prze-, przewodzić, także na dwóch sprężarkach sześć złotych i plus rurki sześć złotych bym miał na minus. Chyba to zrobimy, bo jeszcze dostałem od kolegi dzisiaj od okapu silnik i wiecie co, w sumie, jeżeli sprzedam tu miedź tu na tym złomie, to od tego okapu ten silnik mi to wyrówna wtedy, bo tam około trzysta gram miedzi po trzy złote, to tam dwieście, to będzie sześć siedem złotych plus kabelki jakieś tam. No, niech będzie, nie? I plus stal z okapu też jest, którą się też sprzeda, to to niby można powiedzieć wyrównuje. No bo nie chcę, nie chcę tym wozić tej miedzi. Wi- wiadomo o co chodzi, nie? Także co, biorę moją szlifierkę, już wyciągam. Nie wiem, czy lecimy tu, tam jakieś auto widziałem. Nie wiem, kurde, gdzie najlepsze miejsce, czy może tam za płotem, nie? Tam niby takie fajne. Jak myślicie, jak by wy byście zrobili w mojej sytuacji? Sprzedajemy? Czy bierzemy? Będzie śmierdzieć mi i no. I ciekawe, czy tu jest miedź, ale obstawiam, że tak. Zaraz sobie ją zważymy. Tutaj nie będę tej nacinał, tylko wiem, w której jest aluminium, to ją natnę, bo czasem może być i miedź w takiej, <clears throat> w takiej samej. Także co, ja się biorę tam za robotę I tyle. Bo już ty, ja tylko gadam zamiast robić. Także prawdopodobnie sprzedamy, bo nie chcę tego. Nie, nie będę ten się rozwodził nad tym, nie? Po złotówce bym sprzedał za kilo, złoty dziesięć, no to bym wziął jedenaście złotych, tak wezmę około dwudziestu siedmiu, dwudziestu pięciu. Na pewno lepsze to niż ten, niż te jedenaście i, i tyle. Dobra, robimy, zaraz wam pokażę, co w środku. Mam jakiś tam klucz, żeby aluminium odkręcić, no bo lepiej mi teraz sprzedać, szczerze, lepiej mi teraz, a nie się bawić. Jest godzina czternasta, o szesnastej zamykają, także mamy dwie godziny jeszcze, bo szesnasta trzydzieści. Dobra, także pauzunia, ja idę do krzaków i sprzedajemy dzisiaj, nie ma co się bawić, bo tu tak kawałkowej miedzi nie ma, tylko miks, trzy złote różnicy, srał pies tam. Chociaż zobaczy szefuncio ten ze złomu, że ja sobie jeszcze nie odpuściłem, nie? Bo tam za rok miał do mnie dzwonić, także żeby przypomnieć im, że ja jeszcze istnieję, to się też to przyda. A sześć złotych to wiecie, jeżeli miałbym to wozić, nawdychać się jeszcze tego ile, no to ja wolę sprzedać w całości. Znaczy w całości, taniej sprzedać, nie? Kurde, ja tu słyszę ludzi. Tam. Ciężko wybrać miejsce. Nie chce mi się iść tam. Pójdziemy chyba tam. No zobaczymy. dziewięć kilo ma. Chyba tam dziewięćset. Ej, zapomniałem, czy osiem, czy dziewięć. Oj, czuję gazy znowu, kurde. Na pewno nie wyszedł z niej cały. dziewięćset, no to dziewięć, bo olej jest. Także po dychę bym dostał. Zobaczymy, ile dostaniemy taką po demontażu. Kurde, boję się, że ktoś tu zaraz przyleci, bo tu niby było jakieś auto. No ale dobra, no spróbujemy. Zobaczymy. Dobra, tutaj będziemy działać. Mam nadzieję, że nikt nie przylezie. Niby o, czuję ten zapach. Zobaczymy, co to będzie. Także sobie to rower. Niby mógłbym tam iść, ale boję się, że coś się za- zapali. Także będziemy tutaj to robić. Dobra, także pauzunia. I ja to przetnę. Ja pierdzielę, chłop przyjechał jaki. Kurde. Dupę. Trochę naciąłem. Bateria szybko schodzi bardzo. Nie wiem, czy ja to zrobię dziś. czternasta trzydzieści. Ja pierdzielę. Ja widzę tu tereny ciężko zdobyć. Dobre. Jak widać, jest możliwe rozebrać agregat w krzakach. Tu jest chmura z cięcia, złom. Ja pierdzielę, ale to pierwszy raz to najgorszy. Teraz już będzie, zawsze będzie lepiej. Dobra, jedziemy na złom.
I dwanaście kilo złomu, bo wziąłem blachy. I tak, szlifierka super. trzydzieści jeden złotych wpadło za dwie godzinki roboty po lekcjach. Pięknie, pięknie. Po miesiącu wróciłem, dwanaście kilo złomu i kilo miedzi, prawie dziewięćdziesiąt pięć dokładnie. To sobie jeszcze policzę, czy po dwadzieścia pięć miedź na pewno. Policzyłem te dziewięćset pięćdziesiąt gram miedzi i ten złomu to wychodzi trzy dychy, czyli coś poszło do góry, chyba miedź do dwudziestu siedmiu, także pięknie. Więc tylko złotówkę mam niżej, także super. I tak, dziewięćset pięćdziesiąt gram miedzi. Muszę pamiętać, żeby dodać do podsumowania końcowego, bo będę chciał wiedzieć, ile miedzi. Jakby już pieniądze będę odkładał, ale po prostu będę chciał wiedzieć, ile miedzi. Super, bo jest miedź po dwadzieścia siedem złotych tu, także tracę tylko złotówkę, a nie muszę miedzi trzymać. Więc to mnie bardzo cieszy, bo złotówkę to mam w dupie. trzy złote to jeszcze jest jakaś tam sumka, nie? A złotóweczka to srał pies. Miedzi z tego agregatu było, jeżeli było dziewięćset pięćdziesiąt, około osiemset osiemdziesiąt gramów. Bo rureczki tam były jeszcze, te takie co, z, filtr, z filtrów dwóch. Nie ważyłem ich, ale chyba tam około sześćdziesiąt siedemdziesiąt gram było. Czyli wyszło super, dowiedziałem się, jakie są ceny. Aluminium wątpię, że podniósł. No nie wiem, jutro się zapytam, jak będę. Jutro lecimy z drugim agregatem, plus złom ten od kolegi mój muszę wynieść. Ten okap, co dostałem, wyrównuje nam tą złotówkę straty. Nawet daje trochę więcej. Także super, bo prawdopodobnie kabel sobie jeden zabiorę. Także będzie to mi to wyrównywać. I co? To na tyle. Cześć. Kolejnym razem wam pokażę więcej z tego demontażu, bo teraz gówno pokazałem.